Dzisiaj dla odmiany zagramy w misję, w której nie możemy zbyt wielu prze- ludzi przestraszyć. A jaka to będzie misja, to za chwilę powie wam narrator. No jeszcze tylko poczekajmy, aż się załaduje.
W tym domu mieszkała kiedyś przemiła starsza pani, która uwielbiała przyjmować gości. Jednak z czasem umysł jej się mącił i coraz trudniej było jej się rozstawać z odwiedzającymi ją gośćmi. Dlatego zamiast cukru zaczęła sypać im do herbatki arszenik. Trudno ją winić, po prostu chciała mieć pewność, że zostaną dłużej. Nieskończenie dłużej. Wydarzenia te poważnie zachwiały delikatną psychiką domu. Mury nie są wprawdzie obdarzone świadomością w pełnym znaczeniu tego słowa, ale to nie zwalnia od obowiązku troszczenia się o to, co nienamacalne. Niech śmiertelnicy ujrzą kościotrupy i dowiedzą się o skrzętnie skrywanych okropnościach. Ale uważam, jeden szkielet to za mało, żeby przekonać sceptyczną policję, że zaszło tu coś bardzo podejrzanego.
No świetnie, jeszcze mi wyskoczyło, kurde. Aktualizat... Ak- aktualizowanie drukarki. No ale nic, dobra. Mniejsza z tym. E... Więc tak, musimy odkryć więcej niż jeden szkielet. E, no głównie po dwóch już nasza rozgrywka się kończy. E... Ale tak. E... Myślę, że... Czy ja myślę dobrze? Tak, myślę, że taka kompania może nam pomóc. Chociaż szczerze mówiąc, co do... Nie, no dobra, niech taka będzie. Okej.
Pokaż śmiertelnikom ukryte kościotrupy.
No i znowu mamy trzy duchy do uwolnienia. Tutaj pierwszy, prądzik, uwięziony na kominie.
Więc siedzę sobie na dachu, naprawiam lichą antenę i tak sobie myślę, że wieszak na ubrania lepiej by się nadawał. Nagle zaczynam czuć się niewyraźnie. Myślę sobie, może starsza pani wlała mi do herbaty skwaśniałego mleka. A tu jak nie eksplodują mi wnętrzności. Bum! Złapałem się komina, no i teraz w nim tkwię. Może podasz mi pomocną dłoń?
No dobra. Tego ducha jest praktycznie najłatwiej uwolnić. Na razie zrobię tylko połowę tego, co powinienem zrobić. Czyli użyję wstrząsu dennego Morena, aby te kości zsunęły się nieco niżej, w głąb tego komina. Okej. Teraz przejdźmy tutaj. Maxi Faktor.
Witam pana lub panią, albo czymkolwiek tam jesteś. Chciałabym zainteresować państwa bogatym asortymentem naszych kosmetyków i pachnideł. Wspaniałym uzupełnieniem tego oto nawilżającego kremu na noc jest niepieniący się, rewitalizujący żel do twarzy oraz odświeżający tonik. Czy mogę państwa delikatnie spryskać wodą toaletową? Z przyjemnością zademonstruję działanie naszych produktów na jednej z lokatorek tego domu. Jestem pewna, że wówczas osiągnęlibyśmy konsensus w kwestii zakupu tych znakomitych wytworów branży kosmetycznej.
Okej, Maxi Faktor się tutaj trochę wygadała, ale ogólnie jest to najtrudniejszy do uwolnienia duch. Hmm. No dobra, i mamy jeszcze jednego ducha.
Kiedy wpadłem naprawić jej bojler, wydała mi się miłą starszą panią i nawet poczęstowała mnie herbatą. Ale chwilę potem już leżałem martwy, a ona bawiła się w murarza. Chyba dałbym radę wcielić się w jakiegoś śmiertelnika, gdyby tylko któryś z nich podszedł wystarczająco blisko.
No więc tak, przede wszystkim powiem wam, w jakiej kolejności ja y, zawsze uwalniam te duchy. Więc najpierw uwalniam Maxi Faktor z racji tego, że jest to najtrudniejszy do uwolnienia duch. Y, no i tak, przede wszystkim musimy tutaj mm, zrobić brzdęk łańcucha, ponieważ te drzwi są zamknięte i musimy zachęcić śmiertelników w jakiś sposób, żeby oni tutaj podeszli. No i brzdęk łańcucha jest właściwie taką chyba najlepszą mocą. Yy... Okej, w tym wypadku od razu otworzyli drzwi, ale czasami jest tak, że szukają klucza. Yy, no i tak. Oni to oczywiście zobaczą tego kościotrupa, yy, ale to jeszcze nie sprawi, że uwolnimy Maxi Faktor.
Przejuczeć. Nie
Śmiertelnicy odkryli szkielet. Teraz musi go zobaczyć policja.
Znaczy, żeby Maxi Faktor się uwolniła, e, musimy spowodować, żeby ktoś, mm, ktoś, właściwie kobieta, e, czyli w tym wypadku mamy cztery możliwości, e, spróbowała się, spróbowała użyć tych perfum, tak, tych perfum. E, robimy tutaj e, może ciekawość, a poczekam, aż ona tutaj wyjdzie z łazienki. Ważne jest, że to musi, że to musi zrobić kobieta. Facet tego nie zrobi. Rzecz jasna. Yy... No dobra, złaź z tego kibla.
No okej, tam już jeden telefonuje po policję. A po prostu zrobię ciekawość, to będę czekał.
I słowno od nie.
Czy to na nią zadziałało? Musi mieć takie... taki wir tutaj nad głową. Żółty wir. Tak zadziałało na nią. Teraz musi się tylko... Teraz musi tylko użyć tych perfum i będziemy mieli maxi faktor z głowy, czyli praktycznie najtrudniejszą rzecz. Ale ważne jest też to, żeby uważać, żeby ona nie... A nie, w sumie okej, dobrze jest, bo przywidzenie może oczywiście, od... czy straszna niespodzianka mogą odstraszyć śmiertelnika, niż go zachęcić.
Być może ten róż pasowałby idealnie, gdyby miała pani nieco bledszą karnację. Więc jak, spróbujemy? Mhm.
No i w ekspresowo szybkim czasie udało nam się maxi faktor zwerbować. Eee...
Dziś kujenia kobiet. Założę się, że
Ja myślę, że chyba nabiję sobie trochę, trochę tej... Mm, trochę plazmy. I, a właśnie, zakręcony. Zakręcony jest duchem, który też może mieć całkiem ciekawe moce, tylko właśnie musi on e, znajdować się e, od razu przy dziecku, a więc to nie zawsze jest możliwe.
Każ ją mnie i struchala na
Okej, głupek sprawia, że śmiertelnicy idą do jakiegoś losowego miejsca, do którego właściwie tak naprawdę nie chcą iść.
A masło?
Dobra, policji nie chcę straszyć. Właściwie to chyba jedyna misja, w której użyję zakręconego. Ta misja to jedynie pretekst, żeby go użyć. No bo jednak nie uważam go za aż tak dobrego ducha. Okej, tu użyję telekinezy, trochę sobie nabiję many. O, idealny, idealny efekt, o to mi właśnie chodziło. Jeszcze może... Jeszcze może... Mm, znowu telekinezę zrobię. Okej. Udało mi się nabić odpowiednią ilość many. No kurde, co ja mam z tą maną? Plazmy, plazmy, kurde, plazmy. Dobra, teraz tak, żeby uwolnić e, rączkę bardzo ciekawego ducha, który potrafi podpalać śmiertelników, muszę użyć wstrząsu. Tutaj właściwie Denny Moren ma kluczową rolę w tym nawiedzaniu.
Śmiertelni stróże prawa znaleźli szkielety.
Policja odnotuje znalezienie tego szkieletu, ale pełne dochodzenie zostanie wszczęte dopiero po odkryciu kolejnych.
No i ten wstrząs spowodował, że te cegły się rozsunęły. E, teraz musimy zwabić tutaj znowu śmiertelników. W tym przypadku znowu, bierz, znowu do akcji wkracza Bu i jego brzęk łańcucha. Więc tak, jeden szkielet został odnaleziony. E, no, po dwóch już kończymy misję. Ale oczywiście my musimy uwolnić trzy duchy. Przynajmniej chcemy uwolnić trzy duchy. I ja już dopilnuję, żeby to były trzy duchy. Okej.
Mogę ono tu?
Zwabiliśmy tu jednego ze śmiertelników.
Trójcy dobrasz.
On przypatrzył się temu, co tam się znajduje.
Włosy poprowa.
I... A właśnie, jeszcze...
Śmiacze się.
Jeszcze zapomniałem o przecieku. Właśnie, powinniśmy tutaj zrobić też przeciek w tej piwnicy po to, żeby śmiertelnicy wezwali yy, hydraulika. To znaczy, często zdarza się tak, że śmiertelnicy yy, też sami patrzą przez ten murek i rączce udaje się ich opętać, ale to się zdarza nadzwyczaj rzadko. Jak pierwszy raz nagrywałem tego let's playa, to się udało takie coś zrobić. A jak mówiłem, to się rzadko ogólnie zdarza. Dobra, w sumie nie wiem, co tu za bardzo zrobić. Czy on zadzwoni po hydraulika? Oby to zrobił. Tak, zaczął dzwonić po hydraulika, dobrze. O, to jest część mojego planu. O.
Pan je upiącień, ej, diabelskie.
Tutaj, orko.
No i teraz musimy poczekać jeszcze, aż on się tutaj zjawi.
Twaroba radadan.
No, niech ktoś tutaj przyjdzie, już ja mu pokażę, co to znaczy się bać.
To fajne pl...
Albo. Albo nie, nie będę przypalać bezpiecznika, bo jak tędy hydraulik przejdzie, to może nie trafić w odpowiednie miejsce. O, ten tu jeszcze podąża w tym kierunku.
Pojawił się hydraulik.
O, jeszcze hydraulik.
Może ci się przydać do ujawnienia szczątków.
Ale ten już szybciej tutaj nam odkrył to miejsce.
I papa na płocie.
Został opętany.
Artefakty i broń. Czekajmy, kawko. Hunda spirydam. Dać na jakieś.
Ten typek już mi się znudził. Przerwa.
No i ten świetny duch, jakim jest rączka, dołączył do naszej świty.
Wyciągnie
Yy. No i dobra, i teraz jeszcze...
Artefakty są robala.
Puściła cokolwiek?
Teraz jeszcze uwalniamy kolejnego ducha, ostatniego, czyli prądzika. Jak pamiętacie, dzięki wstrząsowi dennego Morena udało nam się spowodować, żeby mm, te kości spadły głębiej.
Znaleźli drugi szkielet. Pokaż go policji i możesz triumfować.
Więc kładziemy tutaj ból i robimy telekinezę, przez co kości spadają. Te kości akurat nie muszą zostać ukryte, znaczy odkryte.
A, jak dobrze rozprostować ektoplazmę. A teraz podtrzymamy tych żartownisiów w wysokim napięciu.
No i świetnie udało nam się go uwolnić. Właściwie nie wiem, co teraz mam robić. Teraz chyba wycofam wszystkie duchy. I poczekam na policję. Tak jak już mówiłem, ten szkielet nie musi zostać odkryty. Wystarczy, że po prostu spadnie.
Tegoż a w lesie.
Paczka ziółeje.
Natomiast myślę, że ta taktyka uwalniania duchów, że najpierw maxi faktor, potem rączka, potem prądzik, jest chyba najbardziej rozsądna, bo...
Może to ci pan.
Yy, no bo jednak jeżeli najszybciej uwolnicie te duchy, które najłatwiej się uwalnia, to potem jeszcze bardziej sobie utrudnicie uwolnienie duchów, które i tak są już bardzo trudne do uwolnienia. Dobra, policja idzie, ale zanim oni dojdą, to trochę czasu minie. Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby oni tutaj ten szkielet odnaleźli. No jak to? Witaj, hydraulik od progu. No to jest bardzo, bardzo dziwny dom.
Pozapala masz jakie. Bo on chce prowadźko, nie.
Tymczasem mam ochotę, żeby smarkacza trochę powkurzać.
Poczujesz mnie sła?
Całkować.
Muszę likoć. A za co?
No i kurde, jak mogłeś tego nie zauważyć, idiota?
Ściemier. Czy to trufle?
Jezu, ci tam będą stali tak długo, czy może wejdą?
O, na bolra. <laughs> Weź ten tran.
Dobra, je, jeden jest odważny, wszedł.
Żewinie. Ojcze bobla.
No, druga też jest odważna, weszła.
Kartofle. Na schodo.
Poza tym jeszcze zrobię może... Hmm, a może przerażenie? Trochę sobie nabiję.
Ja nie umiesz.
A, jeszcze warto dodać, że dziecko, do którego przywiązany jest poltergeist, e, nie reaguje na jego moce. To znaczy ono oczywiście widzi te moce, ale nie działają na nie, na to dziecko w tym sensie, że ono jakby się nie przeraża. Nie mamy tego czerwonego paska, który by się powiększał.
Gratulacje! Cele twojego nawiedzenia zostały osiągnięte.
No i git. Udało się nam. No i przy następnej okazji odwiedzę gabinet strachu, ponieważ przed nami jest ostatnia misja pierwszego aktu. Tak więc do następnego let's playa.